Regulamin Szkolnej Pracowni Komputerowej w Zespole Szkół Specjalnych numer pięć w Łodzi.
Punkt pierwszy. Do pracowni wchodzimy tylko z nauczycielem. Spokojnie zajmujemy wcześniej wyznaczone miejsca.
Do sali wchodzimy tylko w obecności nauczyciela. Nie wbiegamy, zostawiamy plecaki i zajmujemy wcześniej ustalone miejsca.
Punkt drugi. Przed i po pracy z komputerem sprawdzamy ogólny stan stanowiska. Dbamy o porządek.
Pamiętamy o prawidłowym siadaniu przed komputerem. Postawa wyprostowana, ręce na klawiaturze pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. Oczy nieco wyżej niż monitor w odległości około czterdziestu do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Róbmy przerwy co kilka minut, spójrzmy w dal, rozluźnijmy nadgarstki.
Punkt trzeci. Zauważone usterki zgłaszamy na bieżąco nauczycielowi.
Oj, jak sprytnie.
Dobra, to
Ciekawe, czy to działa.
Tak, słucham.
Proszę pana, coś się stało z myszką. Co teraz?
Zauważone usterki zgłaszamy na bieżąco nauczycielowi.
Punkt czwarty. Uważnie czytamy komunikaty pojawiające się na ekranie.
E, tak, słucham, Patryk.
Yy, proszę pana, mi wyskoczył yy, komunikat, czy może pan sprawdzić?
Dobrze, już sprawdzam. Usiądź. Zobaczymy, co tam jest. Aha, no nie masz odpowiednich uprawnień. Okej, naciśnij OK.
Dokładnie czytamy komunikaty pojawiające się na ekranie, informujemy o nich nauczyciela.
Punkt piąty. Nie dotykamy złączy. Nie rozłączamy części składowych zestawu komputerowego.
O Jezu!
Nie żyje!
Nie dotykamy palcami złączy i nie rozłączamy części składowych zestawu komputerowego.
Punkt szósty. Nie włączamy i nie wyłączamy urządzeń bez zgody nauczyciela.
No, no, no. Nie wolno. Nie włączamy i nie wyłączamy urządzeń bez zgody nauczyciela.
Punkt siódmy. Nie zmieniamy ustawień panelu sterowania. Nie przenosimy i nie usuwamy plików, folderów systemowych i innych użytkowników.
Nie zmieniamy ustawień panelu sterowania, na przykład tapety. Nie przenosimy i nie usuwamy plików, folderów systemowych.
Punkt ósmy. Nie korzystamy samowolnie z prywatnych nośników. Nie instalujemy programów bez zgody nauczyciela.
Patrz, on ma nielegalną płytę! Zajebiście. Może chodź, zobaczymy, co to jest. No ładnie, pirata ma, jeszcze to jest w sklepach nie ma, to jest nielegalne, zobacz. Dobra, chodź, wyjmiemy to, bo jeszcze będzie na nas. Wszyscy się patrzą na nas.
Nie korzystamy z prywatnych nośników i nie instalujemy programów bez zgody nauczyciela. Y, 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 y. Nie, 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 nie.
Punkt dziewiąty. Nie jemy i nie pijemy przy komputerze.
Popatrz, jak wszystko szybko się zmienia. Coś jest, a później tego nie ma. Człowiek jest tylko sumą oddechów, więc nie mów mi, że jest jakiś sposób. Chciałbym coś wiedzieć teraz na pewno. To moja udręka, to jej sedno. Wiem tylko, że wszystko się zmienia. Coś jest, a później tego nie ma. To nie ściema. Każda historia ma swój dylemat, ma swój początek i koniec.
Nie jemy i nie pijemy przy komputerze.
Punkt dziesiąty. Za wszelkie uszkodzenia sprzętu wynikające z nieprzestrzegania regulaminu pracowni odpowiada uczeń siedzący przy danym stanowisku.
Za wszelkie uszkodzenia sprzętu odpowiada uczeń siedzący przy danym stanowisku.
Pracę wykonali Angelika Senklewska, Justyna Miruk, Patryk Piątek, Zuzanna Szepietowska, Bartosz Rakowski, Bartosz Gandecki.